A na balkoniku można sobie usiąść. Tu jest wejście do naszego apartamentu. Tu jeszcze następne dwa krzesełka. O, i tutaj jest widok na te nasze kwiatki. A teraz wchodzimy do pokoju. Eleganckie łóżeczko, nieraz sówka. Śliczna Luizunia. Nasze szafki. O, przejdziemy zaraz do drugiego pokoju. Mamy dwa pokoje.
W którym mogłaby babcia Tina spać.
Tu babcia Tina mogłaby tak sobie na przykład zlec. O. Tutaj w tym pokoju mamy też takie różne historyjki jak telewizorek, minibarek. O, Lula się tu ubiera. A
Do
my idziemy do naszego pokoju jeszcze raz.
łazienki z dwoma prysznicami.
Aha, do łazienki, tak. W łazience oczywiście. Tak, tu są dwa natryski, jeden tu, drugi tu. Umywalka, lustro, ale to wszystko klinicznie czyste, przepięknie. A tu mamy minibarek, telewizorek. O! I teraz ruszamy dalszą wycieczkę po hotelu. A to widoczek z naszego balkonu. W tym baseniku mogę sobie pływać, on ma prawie 40 metrów, 30 metrów, 35 można liczyć. To tak 40 dystansików sobie wczoraj popłynąłem, dzisiaj powtórzę. Tu ładna palma rośnie, a tutaj nad balkonem zwisają przepiękne girlandy kwiatków. O. Do panoramicznej windy, którą ruszamy do góry, do naszego.
I jedziemy do góry. Popatrzcie, patrzcie na ten piękny widok. A tu jak się fajnie siedzi też. O kurczę, jaki piękny widok. Ojej, ojej, ojej.
A tutaj panorama otoczenia naszego hotelu.
Pituś, to musisz tą panoramę uwiecznić.
Z morza. No robię, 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 robię.
A tam na tym molo to tam byliśmy z Basią.
Tak, byliśmy na molo z Baśką z Jackiem wczoraj.
Tam jeszcze dalsze molo jest dalej.
Tak, a tutaj za chwileczkę zaczniemy oglądać nasz hotel.
Zobaczcie, jak pięknie jest, jaki piękny widok.
Tu jest nasza restauracja obiadowa. Oczywiście tu są te tarasy hotelowe.
Jeszcze z tej strony zrób ten.
Dobrze. O.
Patrz na górę, nie?
No i z tej strony Lula chciała jeszcze zobaczyć.
A ludzie to
Co mówisz?
Jaki tu piękny widok.
No widok jest przepiękny. Z tobą w tle oczywiście.
Piękny widok. No to mnie to możesz darować sobie, ale tu zobacz, tutaj, stań tu, gdzie ja stoję, tu.
Dobra. Wzdłuż całego wybrzeża, wzdłuż plaży biegnie promenada nadmorska, o tam właśnie na dole. Zaraz ją przybliżymy. Którą można spacerować do Side. To jest tam około 3 km. Pięknego spaceru.
Trochę na widać takie małe ten.
A tutaj rzut oka z tego tarasu na nasz amfiteatr, w którym wczoraj byliśmy. I dzisiaj też się wybieram oczywiście. Codziennie jakaś impreza. Zapragnęła napić się espresso, to przeszliśmy do lobby baru. Tam w głębi bar. Za chwileczkę podejdzie pan kelner i nam tutaj zaserwuje. O, tam różne mają trunki. Tutaj sobie pływam te moje dystanse, ten basen, który przed chwilą oglądaliśmy z okna balkonowego.
Dalej idziemy na zwiedzanie hotelu.
I ruszamy dalej. Tak. Tą alejką od basenu, który przed chwilą oglądaliśmy, idziemy na plażę, a po drodze będzie parę ciekawych miejsc, to znaczy bary, jakieś różne.
Trochę zobacz ten,
Tu są tak.
tarasowych mieszkań.
Tu są mieszkanka tarasowe z takimi pięknymi balkonami. To wszystko oczywiście jest nasz hotel.
I pachną kwiatki.
O tak, i pachnące kwiatki.
Teraz po deszczu przestały pachnąć.
Co mówisz?
Po deszczu przestały pachnąć.
A w nocy dzisiaj była ogromna burza i takie jest piękne, rześkie powietrze teraz. Ślicznie ciepło, ale bardzo rześko. Ciąg tej naszej promenady wiodącej na plażę. Tu są tarasy naszego hotelu. Tutaj Lula. A tam już morze. Ale zaraz lepszy widoczek morza będziemy. Tu bananowce. Jeden z baseników naszego hotelu. A tam winda panoramiczna. Za tą windą jest restauracja nasza śniadaniowa i obiadowa.
A na windzie statua Atena. Chyba.
A na windzie tak, a na windzie zaraz ją przybliżymy. Statua Ateny.
Chyba.
Chyba. Tak.
Wszyscy znają, tylko zrób ten.
No dobrze ciebie znają.
No.
Ale żeby było nie było, że ty tutaj nie byłaś. No to i nasze piękne Morze Śródziemne.
Patrz
I co, jaka woda? Taki kompleks baseników.
No i basen fajny, tu jest kompreza.
Rano tutaj okazuje się jest gimnastyka wodna. No a tutaj dalej rzut oka na tę Atenę, jak Luiza mówi. Nad windą stoi taki posąg. O. Tu jeszcze jeden basen. O. Wszystko przepięknie utrzymane. Kliniczna czystość. Jest naprawdę wspaniały hotel. Chyba najlepszy, w jakim kiedykolwiek byliśmy. A tutaj gaj bananowców. Idziemy dalej. Tutaj trochę wewnątrz. Piękne jakie pasaże pod tymi wszystkimi kurgankami. Co mówisz, Kitek?
Meksykańska restauracja.
Hiszpańska?
Meksykańska, tak wiesz, a la carte.
Aha. To zewnętrznych kilka stolików hiszpańskiej restauracji. Na dole mały basenik, gaj bananowców i ten przepiękny taras. No jeszcze kawałek parku naszego hotelu. No i droga na plażę w morzu, które dzisiaj troszeczkę jest pofalowane. Tu jeszcze jeden fragment, tak panorama tego wyjścia na plażę. A to jest jeszcze kawałek naszego parku. A to jest nasza restauracja, gdzie jadamy lunche. Restauracja pod wodospadem, bo tutaj do tego baseniku woda spływa. A tam w głębi jeden z licznych barów. Bar jest zrobiony jak taki jakiś statek. W środku się siedzi. Tam widzieliśmy śrubę przed chwilą. A tu stoliki i oczywiście gdzie widok? Na morze, jakbyśmy płynęli tym statkiem. A tam pani kapitan czeka, żeby dać polecenie, co my rzuć.
Palma, mogli ją wyciąć, budując tu cały ten bar. A proszę, dopasowali całą konstrukcję, żeby tej palmy nie uszkodzić.
I tutaj jest kawałek pnia, który wychodzi obok pokładu.
A tu jeszcze drugi przykład.
Burty.
Przecież ta palma musi im też tu przeszkadzać, a jednak ją zostawili, proszę.
No ślicznie.
No, jaka dbałość.
No i tak, i nasz statek, bar statek płynie. Lunch będzie dzisiaj w restauracji tej normalnej, gdzie jadamy śniadania i obiady. No idź po tych schodach do góry.
Aha.
A to jeszcze jeden z licznych basenów, którym otoczony jest cały nasz kompleks hotelowy.
Ale to myśmy nie przechodzili obok niego, nie?
Tak. Za chwilę wejdziemy do amfiteatru, gdzie wczoraj były piękne wystawy. Wystawa różnych muzykali.
Czas inny.
Dobra, a tutaj jest widownia amfiteatru, w którym wczoraj oglądaliśmy występy. Zresztą filmik z tego jest zrobiony. To były te muzykale. A tu jest scena. Dzisiaj będzie Jackson, Michael Jackson. To jest nazwa naszego. A to scenka z naszej restauracji. Tutaj jadamy kolacyjki. A tu Kitunia przyniosła. Co przyniosłaś?
Czeresienki, truskaweczki. Ale już były końcówka tych truskawek, także wybrane.
Czeresienki to były jakie ciebie? No to spróbujemy, jak smakują tureckie truskawki.
Zobacz, tam na górze, widać, zobacz.
Dobrze. To rzut oka na stare Side. Uliczka ze sklepikami. O tutaj na przykład sprzedają takie różne lampki. I mnóstwo, mnóstwo różnych ciekawostek. Port w Starym Side.
Panorama tych pięknych uliczek. I tutaj wszystko można kupić. Odprowadziliśmy Jacków i teraz sobie naszą piękną promenadą nadmorską wracamy do domu. Kituś. A tutaj jest daleko w oddali nasz hotel. Tu trochę morza i piękna promenada. Ale piękna lula. Czekaj.